Cześć, melduje się Kobikowski. Najwyższa pora na kolejne wideo pogadankowe. Tym razem tematem przewodnim będzie ten oto PZL-23B Karaś z kolekcji Samoloty II Wojny Światowej, którego otrzymałem przedpremierowo od COBI. Na początek dwa ważne zastrzeżenia ogólne. Po pierwsze, patrzymy na prototyp, więc jest możliwe, że model z gazetek będzie się nieznacznie różnił. Raczej będzie identyczny, ale tego po prostu się nie dowiemy w tym momencie. Po drugie, jest to nadal praktycznie ten sam model COBI, którym zachwycałem się w recenzji zestawu pudełkowego numer 5522. I nadal się zachwycam. I tutaj moja ocena się nie zmienia. Natomiast zmienia się kontekst, bo będę omawiać model, który stanowi część nowej, dużej kolekcji i stąd moje odmienne spostrzeżenia i wnioski. Zapraszam. Przechodzimy do oględzin modelu. Nie będzie to szczegółowa recenzja. No szczegółowa recenzja będzie za te kilka tygodni, jak już będziemy mieli całego Karasia z gazetek. Wtedy też omówię gazetki i tak dalej. Oczywiście podstawka z ładną nadrukowaną kafelką. Mamy tutaj też jedną figurkę pilota. Jedna figurka pilota. No szkoda tylko, że jedna. No w pudełkowym zestawie były dwie. Ładny tutaj, ładny pilot, to takie futerko tutaj pod szyją. Ok. Dzisiaj skupimy się na modelu i to tylko właściwie na kilka takich elementów. Wypisałem sobie kilka punktów, na które chcę zwrócić Waszą uwagę. Jakby na tym zacznę bazować swoją taką opinię na temat tego modelu w tej, rozumiecie, w ramach tej całej kolekcji samolotu II wojny światowej. Przede wszystkim tak, co rzuca się w oczy? No, pierwsza rzecz oczywiście, która rzuca się w oczy, to to, że jest to praktycznie identyczny model jak ten właśnie z pudełka 5522. Nadal wspaniały, tak? Ale teraz przyjrzyjmy się kilku szczegółom. To, co zwraca uwagę, to oczywiście inne oznakowania naniesione na model. Widzimy tutaj godło 41. Eskadry Rozpoznawczej 4. Pułku Lotniczego w Toruniu. Jednostka ta była dyslokowana w Zdunowie. No tutaj bardzo się cieszę, tak, że mamy nowe oznaczenie. Jest to w takim białym pięcioboku czerwony gryf pomorski. Mam nadzieję tutaj, że w gazetkach będzie jakiś artykuł poświęcony temu, żebyśmy mieli jakby taką większą głębię informacji na ten temat.
Na stateczniku pionowym widzimy też tutaj nowy nadruk. Jest napis Karaś, PZL, czyli Państwowe Zakłady Lotnicze, maszyna numer 6. Oczywiście biało-czerwone szachownice i tutaj prawidłowo na ówczesny sposób malowania, czyli najpierw czerwony, czyli lewy górny róg czerwony, tak samo tutaj na skrzydłach jest prawidłowo, tak jest. Tak, więc tutaj oznaczenia no jak najbardziej na plus. Kolejna rzecz, która zwróciła moją uwagę, to zobaczcie te wężyki rur wydechowych, no są zrobione z takiego fajnego plastiku połyskującego, ja bym powiedział. Taka trochę właśnie połyskująca miedź. Zobaczcie, jak to wygląda w porównaniu z tymi wężykami, które były w tym karasiu pudełkowym. Tutaj spróbujemy zrobić, o, zobaczcie, nie? Słuchajcie, jestem facetem, tak? Czyli jestem jakby skazany na niepowodzenie, jeżeli chodzi o analizę, taką głęboką <laughs> analizę kolorów, ale troszeczkę ten wężyk taki wpada miejscami, w niektórych miejscach wpada w taki trochę róż, trochę fiolet. To mi się nie podoba, ale ogólnie na plus, tak? To trzeba tam się przypatrywać, poza tym mam może jakieś tam skrzywienie jakieś mam oczu. W każdym razie bardzo ładnie, tak? Bardzo ładna guma i cieszę się, że zostało tak to zrobione. Natomiast też, co ciekawe, ten brąz tutaj, który dostałem akurat w tym egzemplarzu, tym prototypowym, jak się domyślam, że on chyba służył też do jakichś zdjęć, które widzieliśmy, które widzimy na stronach tam i to był taki pierwszy egzemplarz jakiś puszczony tutaj do społeczności. I słuchajcie, jest taki, to jest ten z tych ciemnych brązów, to jest ten jaśniejszy, nie? Tak, więc to jest kolejna zmiana. I teraz przechodzę do jakby takiego ostatniego elementu, na którym się chcę bardzo skupić, no to jest podwozie stałe tego modelu. I tutaj, słuchajcie, jest ząg. Na tej zasadzie, że nie wiem, co się dzieje. Bo tak, słuchajcie, w tym zestawie pudełkowym w Karasiu było świetnie odwzorowane to podwozie stałe z prawdziwego Karasia, tak jak widzimy w modelach, na zdjęciach i tak dalej. Takie bardzo takie duże, takie właśnie te osłony aerodynamiczne goleni. A to, słuchajcie, no i na przykład też lampy właśnie, lampy były ukryte tak jakby tutaj w ciągu, tak rozumiecie, były wpuszczone w ten ciąg tej osłony. A tutaj mamy, słuchajcie, dostaliśmy golenie z Junkersa Ju-87B.
I właśnie zupełnie nie wiem dlaczego. No nie wiem, słuchajcie, no mało tego, no mam nadzieję, że się dowiem dlaczego. Być może jest jakaś wiedza, która jest po prostu nadal przede mną zakryta i się dowiem z jakiegoś artykułu w gazetkach, że coś tam, coś tam, nie? Mało tego, tutaj jest pozostawiona ta szpara tutaj w tej osłonie aerodynamicznej i no bardzo mi się to nie podoba, ponieważ jest to taki zupełnie zmiana, której nie rozumiem, jakaś bezsensowna w tym momencie zmiana. Oczywiście, słuchajcie, z tym podwoziem stałym w Karasiach to w ogóle jest ciekawa sprawa. Polecam Wam artykuł, jaki można znaleźć bez problemu w internecie pod tytułem Nieudane podwozie Karasia. Jak tak wpiszecie, to tam znajdziecie jakiś tam blog czy jakąś stronę, na którym jest cały ten artykuł. On jest miejscami bardzo taki, on jest taki bardzo naukowy, natomiast jest kilka akapitów, które będą cenne po prostu dla każdego, kto trochę się interesuje właśnie militariami, lotnictwem II wojny światowej i tak dalej. I tam jest to fajnie opisane, mało tego, można znaleźć wiele też wspaniałych zdjęć takich, na których widać Karasie ze zdjętymi lub z uszkodzonymi, zerwanymi tymi osłonami aerodynamicznymi, gdzie widać tylko koło i taką wąziutką goleń z amortyzatorem. Natomiast to też nie jest to, bo rozumiecie, starałem się wejść w sytuację i dlaczego oni zmienili te podwozie stałe tutaj, nie? I to też nie jest to, nie? To też by wyglądało zupełnie inaczej. Po prostu tylko taki cienka goleń z amortyzatorem i wystająca tutaj z tego miejsca, nie? A tutaj mamy elementy z Junkersa. To trochę mi, wiecie, wygląda tak jakby, no nie wiem, jakby byli pod straszną presją czasu i nie mieli po prostu tych elementów akurat w zapasie, a mieli po prostu te elementy do Junkersa i po prostu wykorzystali te. I to mi się nie podoba, tak? To jest na duży minus, chyba że odszczekam to, słuchajcie, poświęcę na to pół recenzji, jeżeli się dowiem z gazetek, dlaczego są, jeżeli to będzie uzasadnione, dlaczego są tutaj takie te golenie. I to by było tyle, słuchajcie. Chcę sobie zostawić jeszcze coś na recenzję, <laughs> nie chcę się za dużo powtarzać. Ja natomiast jeszcze tylko właśnie powiem takie moje przemyślenia odnośnie właśnie tego modelu konkretnie w tej kolekcji. Uważam, że jest to niefortunne, tak, że on się znalazł w tej kolekcji z kilku względów. No po pierwsze właśnie bardzo mało różnic jest względem tego modelu pudełkowego, który był bardzo popularny. Tak się domyślam, że był bardzo popularny i nadal jest bardzo popularny tamten Karaś numer 5522. Mało tego, ma go pełno osób, tak?
Więc to powoduje, że ten model w tej kolekcji jest jakby ucieszy bardzo wąską liczbę odbiorców. Mianowicie tych, którzy, że tak powiem, na nowo teraz odkrywają Cobi, albo się dopiero zainteresowali, albo wcześniej trochę chodzili wokół tematu Cobi, a, że tak powiem, ta kolekcja samoloty II wojny światowej jest teraz dla nich po prostu objawieniem, bo oni właśnie, rozumiecie, wczuwam się, uwielbiają samoloty i właśnie no, czekają na taką kolekcję, no to teraz, dobra, to teraz wchodzą w tą kolekcję, nie mają jeszcze nic i dostają tego Karasia i się cieszą na pewno. To w tej sytuacji pozostaje tylko jeszcze ząg z tymi po prostu z tym podwoziem stałym, dlaczego akurat jest taki ten gorszy wzór względem modelu pudełkowego. I tutaj natomiast ja zawsze, wiecie, lubię dawać też takie <laughs> dobre rady, nie? Tutaj akurat w ogóle po nie w czasie, ale wyobraźmy sobie taką, przenieśmy się w czasie, powiedzmy sobie pół roku temu, albo nie wiem, 6, 7, 8 miesięcy wstecz, kiedy prawdopodobnie myślano już o tej kolekcji, jeszcze doszlifowano pewne szczegóły. Gdyby ktoś mnie zapytał, czy dać tego Karasia, to ja bym powiedział nie. Ja bym powiedział nie, ponieważ właśnie mamy tego wspaniałego Karasia, który w dodatku był hitem prawdopodobnie na gwiazdkę, pełno ludzi go ma i się ludzie nie ucieszą. No ale wtedy powiedzą, no tak, Paweł, słuchaj, ale musimy mieć jakiś model, który będzie w miarę taką trochę zapchaj dziurą, ponieważ musimy coś dać, żeby kupić trochę czasu, bo musimy zaprojektować pełno nowych modeli na późniejszym etapie kolekcji. Ja mówię, no dobra, ale zróbmy w takim razie jakieś takie ciekawe modyfikacje. Podaję przykłady. Zróbmy PZL-42, czyli taką modyfikację. To miał być właściwie Karaś, tylko z kilkoma zmienionymi szczegółami, między innymi ze statecznikiem podwójnym z tyłu, takim mniej więcej jak jest w Łosiu. To jest jeden pomysł. Albo moglibyśmy też w sumie niedużym takim wysiłkiem, jeżeli chodzi o wygląd, zmienić i zrobić PZL-46 Suma. To są, słuchajcie, oba te modele to są prototypy, ale to są już takie prototypy, wiecie, które latały a Sum to nawet 46 Sum to nawet był już zatwierdzony był już zamówiony, zatwierdzony do produkcji seryjnej, tylko już się nie udało, bo już była wojna, druga wojna światowa.
Suma to praktycznie, rozumiecie, przedłużylibyśmy troszeczkę kadłub, lekkie tutaj modyfikacje i mielibyśmy suma. Albo jeszcze mniejsze zmiany, to zamiast tego Karasia zrobić PZL P11G Kobus. Byśmy wzięli po prostu PZL-kę P11 i zrobili tam, troszeczkę byśmy prawdopodobnie o jeden stud wydłużyli kadłub i zrobili owiewkę zamkniętą, kabinę zamkniętą. Byśmy tutaj wzięli te szkiełka od Hurricane'a. I słuchajcie, bang, nie? Ja uważam, że to byłoby to, nie? To z takich, wiecie, właśnie takie przemyślenia w takich filmikach mają się zdarzać. Ja bym tak to ujął. No, niestety tak się nie stało. Dostaliśmy, w tej kolekcji będzie ten Karaś. I tutaj mówię, to będzie, teraz mam takie przemyślenie, takie, które już sobie zapisałem, że jest to bardzo dobra propozycja dla bardzo wąskiej rzeszy odbiorców. Na pewno się ucieszą ci, którzy jeszcze nie mają w ogóle Karasia, którzy nie kupili Karasia i zdecydowali się na tą kolekcję, w której później będzie masę niesamowitych maszyn. Masę niesamowitych maszyn. Ja natomiast martwię się, no o tego Karasia, no to już teraz jakby się wam wypłakałem, a jeszcze martwię się o Mitsubishi Zero, które cieszy się bardzo małą popularnością w Polsce. Ja to po prostu widzę też, mam unikatowe, że tak powiem, informacje, ponieważ prowadzę też sklep i wiem, jak słabo się Mitsubishi Zero sprzedaje. Więc zainteresowanie prawdopodobnie jest małe lub, rozumiecie, w obliczu tak wspaniałej konkurencji w ofercie Cobi jest właśnie słabe zainteresowanie tym Zero. Bo to też jest oczywiście słynna, słynna maszyna, chociaż przede wszystkim na pewno interesuje ludzi, którzy siedzą tam na Pacyfiku, że tak powiem, i mentalnie, i fizycznie. Mam tu na myśli właśnie Amerykanów, Japończyków i osoby zainteresowane tamtymi działaniami w obrębie Pacyfiku. Czy mam coś jeszcze do powiedzenia? Chyba nie. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, chętnie przeczytam wszystkie wpisy broniące tego podwozia, które zastosowano tutaj w tym Karasiu, czyli de facto jest to podwozie z Junkersa w tym tutaj modelu. Napiszcie, co sądzicie o takich pomysłach właśnie typu PZL 42, 46 SUM, PZL P11G Kobus, które rozumiecie, w alternatywnej rzeczywistości mogłyby zastąpić tego Karasia w kolekcji Samoloty II wojna światowa. Recenzja będzie za kilka tygodni. Trzymajcie się, cześć!